Cześć, nazywam się Agnieszka Mikołajczak, jestem fizjoterapeutą i zapraszam Cię dzisiaj w opowieść o żwaczu. Ostatnio opowiedziałam Ci o mięśniach podpotylicznych. E, trochę dużo tego było, ale uważam, że są to ważne mięśnie, a po drugie jest ich pięć. Jeśli nie odsłuchałeś, nie odsłuchałaś, e, zapraszam Cię, link będzie w opisie. Dziś trochę krócej, ale to nie znaczy, że mniej ważnie. Opowiem o mięśniu żwaczu. Jest on jednym z czterech mięśni należących do mięśni żucia. Poza nim do tej grupy należą trzy inne mięśnie, a mianowicie skroniowy, skrzydłowy boczny oraz skrzydłowy przyśrodkowy. E, wszystkie te mięśnie odpowiedzialne są za wysuwanie i cofanie żuchwy, jej obniżanie oraz podnoszenie, czy też ruchy boczne. Z tym, że to nie jest wszystko, co te mięśnie mają ze sobą wspólnego. Poza tym, że tworzą one grupę czynnościową, to tworzą też wspólną grupę rozwojową, a mianowicie wszystkie pochodzą z mięśniówki pierwszego łuku skrzelowego i są zaopatrywane przez, e, są zaopatrywane nerwem tego łuku, czyli przez trzecią gałąź nerwu trójdzielnego. Żwacz, pomimo że jest jednym z najsilniejszych mięśni w naszym ciele, to jest to krótki mięsień. Jest on natomiast gruby, jest kształtu czworobocznego, leży bezpośrednio pod skórą na powierzchni bocznej gałęzi żuchwy. Składa się on z dwóch części, z części powierzchownej oraz części głębokiej. Różnią się one między sobą swoją długością oraz kierunkiem przebiegu włókien mięśniowych. Część powierzchowna to jest ta część, która jest dłuższa i szersza. Rozpoczyna się na kości jarzmowej, ścięgnem rozpoczyna się na kości jarzmowej, a dokładnie na jej dolnym brzegu yy, i też na łuku jarzmowym, na dolnym brzegu łuku jarzmowego. Sięga to aż do stawu skroniowo-jarzmowego, czyli łatwo zapamiętać dużo tu jarzmowego. Kończy się natomiast na bocznej części gałęzi i kąta żuchwy, sięgając aż po guzowatość żwaczową. I z tak usytuowanych przyczepów widać, że włókna będą biegły skośnie ku dołowi i do tyłu. Część głęboka tego mięśnia jest znacznie krótsza od powierzchownej, a przebieg włókien skierowany jest pionowo w dół.
Rozpoczyna się włóknami mięśniowymi na tylnej części łuku jarzmowego, sięga prawie do stawu skroniowo-żuchwowego i przyczepia się częściowo do gałęzi żuchwy, a częściowo łączy się z włóknami części powierzchownej. Między tymi obydwoma częściami wytwarza się kieszonka i tworzy się kieszonka, która wypełniona jest luźną tkanką łączną i dzięki niej, dzięki temu te dwie części mięśnia mogą wzajemnie między sobą się przemieszczać. Oczywiście nie jest to jakiś globalny ruch, ale jest możliwy ślizg pomiędzy tymi mięśniami, częściami mięśnia. Część powierzchowna tego mięśnia będzie to ta część, która leży pod skórą. Przykryta ona jest powięzią i sąsiaduje z trzema mięśniami takimi jak jarzmowy większy, śmiechowy i szeroki szyi. Fajnie byłoby, abyście zobaczyli to sobie w atlasach, abyście mogli to sobie wyobrazić, skorelować w swojej głowie, jak to wzajemnie na siebie oddziaływuje. Sąsiaduje też z częścią przednią ślinianki przyusznej, krzyżując jej przewód, a i znajdziemy tu również tętnicę poprzeczną twarzy oraz gałęzie nerwu twarzowego. Palpacyjnie jak najbardziej jest to wyczuwalna część, szczególnie jej część powierzchowna oraz brzeg przedni, który można uchwycić i tutaj też można wyczuć pulsowanie tętnicy twarzowej. Powierzchnia wewnętrzna tego mięśnia e, przylega do gałęzi żuchwy i wcięcia żuchwy, gdzie przechodzi powrózek naczyniowo-nerwowy dla nerwów i naczyń żwaczowych, przylega do mięśnia skroniowego, ale też i do wyrostka dziobiastego, czy też mięśnia policzkowego, do którego oddzielona, od którego oddzielona jest przez poduszkę tłuszczową policzka. Tak, mamy trochę tłuszczyku w swoich policzkach, jest to naturalne. Funkcją tego mięśnia jest unoszenie żuchwy i obracanie jej nieco ku bokowi, czyli działa dokładnie tak samo jak mięsień skroniowy. E, a wiecie, który z nich jest mocniejszy? Który z nich jest silniejszym mięśniem? Ta odpowiedź wcale nie jest taka oczywista i z tym Was zostawię, e, abyście mogli sobie trochę poszperać i sprawdzić i sami się parę rzeczy dowiedzieć. Unerwienie tego mięśnia jest łatwe do zapamiętania, ponieważ unerwiony jest on przez nerw żwaczowy, gałąź tylną nerwu trójdzielnego. Nerw ten razem z naczyniami żwaczowymi przechodzi przez wcięcie żuchwy, o którym wcześniej wspomniałam, i wnika do mięśnia. Na tym filmiku możecie zauważyć, jak łatwo można wzrokowo zauważyć pracę tego mięśnia. Jeśli macie problem z oceną, zawsze możecie przyłożyć dłonie do twarzy i wyczuć palpacyjnie pracę tego mięśnia.
A tutaj widzicie punkty odniesienia, które nam są potrzebne przy anatomii palpacyjnej, a mianowicie gałąź, trzon i kąt żuchwy oraz łuk jarzmowy, czy też kość jarzmową. Mięsień ten testujemy za pomocą własnej dłoni. Mam tutaj na myśli moją własną dłoń jako pacjenta, a nie jako terapeuty, który będzie zajmował się pacjentem. Przy prawidłowym rozluźnieniu tego mięśnia, czy przy prawidłowym napięciu, w pozycji pionowej powinniśmy zmieścić pomiędzy zęby trzy palce, mianowicie drugi, trzeci i czwarty. I w różnych źródłach możemy spotkać, czy to są opuszki palców, czy to są stawy. Jeśli to wejdzie, jest ok. Nie czepiałabym się dalej, żeby całą dłoń tutaj włożyć. Ważne jest to, naprawdę ważne i to podkreślam, że pomiędzy zęby wpychamy, znaczy tak naprawdę pacjent sam sobie wpycha te palce, a nie my jako terapeuci. Nie pchamy się w otwór gębowy pacjenta w tym wypadku, ponieważ spotkałam się z różnymi naprawdę przypadkami i tu szczególnie pozdrawiam wszystkich studentów. Ok. Jeśli chodzi o pracę na tych mięśniach, możemy wykorzystać naprawdę wiele technik, jednakże nie będziemy ich omawiać tak jak w poprzednim filmiku, dlatego że każdy terapeuta ma swój repertuar własnych technik i należy też te techniki dostosować indywidualnie do każdego pacjenta. Wspomnę tylko takie terapie, które są najczęściej wykorzystywane, a mianowicie terapia punktów spustowych, terapia czaszkowo-krzyżowa, mięśniowo-powięziowe rozluźnianie, masaż tkanek głębokich, relaksacja postizometryczna, hold relax, czy też pozycyjne rozluźnianie i masaż poprzeczny. Dużo technik możemy wykonać w drodze autoterapii my jako pacjenci i dużo technik można zlecić pacjentom, dostosowując je pod konkretną osobę. Dlatego też jeśli jesteś terapeutą, niech poniższe ćwiczenia posłużą Ci jako inspiracja lub jeśli uznasz, że są odpowiednie dla Twojego pacjenta, możesz go odesłać do filmiku na kanale YouTube po poprzednim instruktażu i to jest ważne, po poprzednim instruktażu Twoim własnym. Jeśli natomiast jesteś pacjentem, w pierwszej kolejności zdecydowanie skonsultuj się z osobą, która się na tym zna i Cię pokieruje. I nie ćwicz na własną rękę, ponieważ ćwiczenia są łatwe i proste, ale też łatwo i prosto sobie można z nimi zrobić krzywdę, więc idź tam, gdzie znajdziesz fachową poradę.
Ok. Po pierwsze, z autoterapii, co można zrobić, to można zastosować terapię punktów spustowych. W poprzek włókien mięśniowych wyszukaj bolesnie, bolesne palpacyjne miejsca, groszki, ziarenka, różnie to jest nazwane. Najlepiej jakbyś poruszał się od przyczepu początkowego, czyli po prostu pod łukiem jarzmowym tutaj schodził czy schodziła stopniowo w dół, tak aby po drodze nic nie przeoczyć. W momencie, kiedy znajdziemy takie miejsce, oczywiście przytrzymujemy je przez chwilę, aby odpuściło. Może wystąpić promieniowanie, szczególnie po zębach, do środka ucha czy w okolicy brwi. Możemy zastosować technikę palec na palec w celu wzmocnienia i ustabilizowania chwytu, jednakże pamiętajmy, że punkty spustowe nie muszą być boleśnie molestowane, aby się one odezwały, szczególnie jeśli są one aktywne, czy też pierwotne. Przy delikatnej manipulacji dają już znać o swoim istnieniu i to dość w dosadny sposób. Inną odmianą pracy na punktach spustowych jest praca, kiedy mięsień trzymamy chwytem szczypcowym, czyli musimy wejść kciukiem do buzi. Tutaj musimy zwrócić baczniejszą uwagę na ślinianki, gdyż niedoświadczone osoby mylą je często z punktami spustowymi, a zdecydowanie nie należy nam, nie zależy nam na tym, aby te ślinianki psuć. Między innymi właśnie dlatego zwracam uwagę, aby to robiła osoba, która jest doświadczona i zna się na tego rodzaju pracy i aby pacjentowi pokazała, jak sobie z tego rodzaju pracą poradzić, aby sobie przypadkiem krzywdy większej nie zrobić. Ok, lecimy dalej. Masaż poprzeczny. Masaż poprzeczny jest kolejną techniką, którą możemy wykorzystać w naszej autoterapii. E, opuszkami palców zahaczamy się o mięsień i w poprzek włókienek mięśniowych wykonujemy ruch posuwisty, rozcierając tak naprawdę ten mięsień w poprzek jego przebiegu. Technikę oczywiście wykonujemy powolutku, starając się objąć pracą całą dostępną palpacyjnie część mięśnia. Dekompresja. Dekompresja żuchwy jest fajną techniką, którą możemy wykorzystać w autoterapii. Kładziemy obie dłonie na policzkach tuż przed uchem. Ręce przyklejamy sobie do twarzy. Często mówimy o tym, że przyklejamy je tak, jakbyśmy chcieli przeniknąć przez skórę i położyć dłonie bezpośrednio na mięśniu. Ściągamy wtedy wszystko bezpośrednio, ściągamy powolutku w, w dół, po-, pozwalając przy tym również, aby żuchwa nam upadała.
Technika zahacz się i rozciągnij. Też technika zwana e, rozciąganiem z otworzeniem buzi. Polega ona po prostu na tym, aby opuszkami palców zahaczyć się o mięsień przy łuku jarzmowym i głębokim, prostym ruchem wzdłuż przebiegu włókien mięśniowych rozmasować ten mięsień. Po kilku takich powtórzeniach w celu lepszego rozciągnięcia tego mięśnia warto popracować z ruchem rąk, otwier- yy, popracować, aby z ruchem rąk również otwierała się buzia. Rozluźnia to żuchwę, a i mięśnie pracują wtedy w swojej funkcjonalnej długości i na tej funkcjonalnej długości je rozluźniamy. Ćwiczenie z ruchem ręki łączy tak naprawdę kilka technik, które wyżej wymieniłam, a mianowicie kciukiem wchodzimy do buzi i po mięśniu wykonujemy ruch posuwisty wzdłuż włókien mięśniowych, natomiast na zewnątrz pozostałymi palcami rozcieramy ten mięsień. Technikę tę można również urozmaicić, a mianowicie można tę technikę wykonać również w poprzek włókien mięśniowych, czyli pociągnąć mięsień do przodu i w ten sposób go rozmasowywać raz przy razie. Kolejną rzeczą, jaką mamy, to jest relaksacja postizometryczna jako autoterapia i jest ona bardzo dobrym pomysłem, z tym, że trzeba najpierw nauczyć siebie i pacjenta odczuwania własnego napięcia mięśniowego, stopniowania go i pracy z nim, dlatego to ćwiczenie zalecam osobom, które mają dość dobrą świadomość własnego ciała. To samo tyczy się terapii typu Hold Relax. W obydwu e, przypadkach wykorzystujemy minimalne napięcie mięśniowe po to, aby uzyskać fenomenalne wyniki pracy i tym bardziej, że pracujemy tu z oddechem, który fantastycznie wpływa na uspokojenie nam układu nerwowego. Jeśli chodzi o pracę z oddechem, jak najbardziej możemy przy żwaczu, przy pracy na żwaczu czy też mięśniu skroniowym wykorzystać ten rodzaj terapii, bo e, gdzie właśnie jak nie przy tych mięśniach, gdzie odkłada się nie tylko napięcie spowodowane złymi nawykami, wadą postawy, ale również w miejscu, które jest ostatnią bramą drogi wyrazu, możemy zastosować jedną z najlepszych terapii, jaką jest oddech. O pracy z oddechem znajdziesz osobny filmik na kanale YouTube, gdzie e, bardzo gorąco Cię odsyłam, gdyż dobrze wyuczony i świadomy oddech naprawdę potrafi czynić cuda.
Ok, to wszystko, co przygotowałam na dziś. Mam nadzieję, że podobał Wam się materiał. W związku z obowiązkami zawodowymi prawdopodobnie kolejne nagrania będą dotyczyły narządów wewnętrznych lub będą szły w stronę narządów wewnętrznych, ale jeszcze się nad tym zastanowię. Niemniej jednak serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji i oglądania, czy też słuchania kolejnych nagrań. Do usłyszenia.